Prezentujemy szachy AS, które są przeznaczone dla osób grających, jak i dopiero zaczynających przygodę z szachami. Figury są dość wysokie jak na wymiary szachownicy, przez co w kasecie umieszczone są luzem. Ich design nieco przypomina typ Ambasador, jest prosty i czytelny nawet dla dopiero uczących się zasad. Bielki są delikatnie polakierowane, przez co są ciepłe i przyjemne w dotyku. Wewnątrz kasety znajduje się filcowa wkładka zabezpieczająca figury. Wypalana kaseta o wymiarach 42 na 42 cm jest elegancka i prosta, w ciemnych barwach. Filcowe podkładki pod figury zabezpieczają szachownicę przed porysowaniem. Szachy AS prezentują się bardzo elegancko. Figury są wyniosłe, wysokie. Król ma wysokość 10 cm i jest dobrze widoczny na szachownicy. Szachy świetnie sprawdzą się na prezent i do codziennej gry. Zapraszamy na nasze szachy i graj samymi asami.